Przechadzając się po ranczu i obrywając ostatnie przekwitłe kwiatostany, chciałam Wam pokazać kilka objawów chorób, ale i żerowania szkodników, na które powinniście zwrócić uwagę w przypadku rododendronów. Takie żółte liście to już zaawansowany objaw niedoboru składników pokarmowych, czyli jest to już chloroza. Zastosuj nawożenie, teraz może być nawożenie dolistne albo jakiś nawóz jesienny. Koniecznie na wiosnę podsyp roślinę nawozem wieloskładnikowym, a także uzupełnij podłoże o torf kwaśny. Takie brązowe, rude plamy na liściach, szczególnie przy kantach liści, to może być objaw poparzenia słonecznego, ale też objaw już choroby grzybowej, takiej jak fytoftoroza. Może też to się objawiać tym, że całe gałązki zaczynają robić się właśnie suche i zamierają. Na pierwszy rzut oka liście wyglądają zdrowo, ale pojawia się na nich taki biały nalot. Również może być to objaw choroby grzybowej. Teraz na jesieni zalecam zastosowanie mikoryzy, natomiast wiosną, jak tylko temperatura będzie powyżej ośmiu stopni, zastosowanie Polyversum. To wzmocni taką roślinę i uodporni ją na wszelkie choroby grzybowe. Niestety szkodniki również lubią nasze rododendrony. Dziury w liściach to najczęściej objaw żerowania opuchlaków. Mogą pojawić się również na roślinie charakterystyczne zniekształcenia liści i takie żółte przebarwienia. Jest to również oznaka żerowania szkodników, które znajdują się najczęściej pod liśćmi naszej rośliny. W zależności od tego, jaki to szkodnik, należy zastosować konkretny preparat. W przypadku opuchlaków musi to być środek taki bardziej systemiczny, natomiast w przypadku na przykład mszycy to może być preparat na bazie oleju rydzowego. Więcej wskazówek odnośnie uprawy tych pięknych roślin znajdziesz w naszym poradniku Różaneczniki i azalie napisanym przez pana Tatę. Jest tutaj zebrane całe jego doświadczenie i dobre rady odnośnie uprawy, a także i pielęgnacji tych wspaniałych roślin. I ostatnia wskazówka, nie bój się cięcia. Usuwaj te suche i zamierające pędy.